Postać znana i lubiana, pan Jacek Murański, przyjaciel naszego kochanego pana premiera, idzie do Senatu, słuchajcie. Nie ma żartów. Ja myślałem, że on będzie w Sejmie normalnie ministrem sportu, ale jednak nie. No tutaj to dopiero Dyzma by był dumny.
tysiące dwadzieścia siedem
dwadzieścia siedem. Tak, to jest mój zapowiadany start na, do, do Senatu.
do Senatu, tak? Nie do Sejmu, nie na prezydenta, do Senatu.
Tak. Nie, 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 nie. Do, dla prezydenta są wybory, o ile się nic nie zmieni, najbliższe są wybory w dwa tysiące trzydziestym roku. Więc mówimy całkiem poważnie o starcie jako senator niezależny z ugrupowania konserwatywnego. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będę startował.
A jakie to jest ugrupowanie?
A duże przetasowania na scenie politycznej się szykują także w roku dwudziestym szóstym, także usłyszycie Państwa. Potężne przetasowania będą.
Czy wtedy, kiedy pan będzie już startował i będzie ta kampania taka, nie wiem, czy to w ogóle do Senatu się robi kampanię polityczną, to wtedy rezygnacja na sto procent z freak fightów, czy jednak będziemy chcieli pogodzić jakoś te dwie, dwie dziedziny życia, bo jak widzieliśmy dzisiaj, można to jakoś połączyć.
No oczywiście, że tak. Nie. Nie. Można nawet trzeba. Jedno w drugim nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie.